Fort artyleryjski w Twierdzy Kraków najczęściej występuje jako fort jednowałowy o narysie pięcioboku. Fort tego typu wyposażony był w działa dalekiego i bliskiego zasięgu. Niektóre z fortyfikacji posiadały moździerze. W większości takich fortów obserwacje przedpola prowadzono ze stanowisk piechoty i pancernych kopuł obserwacyjnych. Do obrony bliskiej wykorzystywano suchą fosę wraz z betonowymi kaponierami. Na wale artyleryjskim budowane były schrony pogotowia, które zapewniały schronienie dla obsługi dział. Jedynym fortem dwuwałowym w twierdzy jest Fort 52 Borek.